Ja, zaraz go zjemy. Mam rękę.
Ja wolałem się nie bić, bo dostawałem bardziej.
Nie drogą.
Mamy go, kurwa.
Yes!
Jemu spodnie ściągnie, kurwa.
Shooting is a thing!
Jedziemy.
Jest! Zabiliśmy gnoja! Bierz mu nogę szybko, los! Los, kurwa!
Dawaj kuta, kurwa.
Los! Jest! Kurwa! Ja biorę mózg plus
Kopnij go piłką w dupę.
Ja wezmę mu jądro!
dziesięć do, do odporności!
Plus dziesięć do płodności!
Jest!
Nie, ja już nie mogę, kurwa. Łop, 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 łop.
Ja wziąłem rękę, żeby mieć lepszą odporność na asasynów i magii.
Ja mam teraz, kurwa, zwierzę do ujeżdżania.
Nie!
Jazda. Jedziemy, kurwa! Muszę go okiełznać, chcę, kurwa, Mustang.
Nie bierz go! A, jedna nie.
Czekaj, musimy go okiełznać, kurwa.
Teraz będzie powering! Shooting, kurwa! Ej, la!
Za mocno? Za mocno? To sorry, jak za mocno.
Nie, tylko po mnie żebra bolą. Tak na luz, bo bym się obrócił i zrobił ci shooting is powering. Żeby to...
Ej, Wójciak, zrób mu tak jak temu zrobiłeś Bockowi nogi do, do góry.
A może mieć silniejsze nogi, ale kurwa, jak
Dawaj!
Ty, ja się nawet nie ruszałem!
dam rady?
Się kurwa ruszyłem, to się na mnie rzuciłeś.
Jedziesz!
Wziąłem Dubaja przeszłem.
Shooting!
Czekaj, ja muszę do tego dosiąść.
Dosiadaj go.
Kurwa mnie trzyma. Trzeba go okiełznać, bo trzeba mu połamać nos.
Tu go nie po...
Łup, łup, łup.
Jedziesz! Zaraz, dwa związki.
Kombo razy dwa. Łup, łup, łup.
Zaraz mu zrobię shooting power patrz,
No teraz puszczam ci fireballa, kurwa.
No.
patrz.
Kurwa.
Trzymaj mu tylko nogi, czekaj, zaraz będzie wolno. Trzymaj mu tylko nogi.
No trzymamy mu nogę jedną.
Na pojebie.
O, ręka jest bilet fajne.
Dojazd, dojazd. Mam konia, kurwa. A, weź tam do tego baj.
I szybko. Widzicie, jak się wychodzi z Mustanga? I kolano fiksacji. Kurwa.
A, dojazd.
Jest! Jest! Mam trzydzieści piąty level.
Quest zakończony.
Yeah!